Creepypasty, przerażające fikcyjne historie napisane przez społeczność, które cieszą się ogromem popularności oraz zaangażowania, a niektóre zaczynają tworzyć swoje własne uniwersum, które jest przekładane na gry czy filmy. Do tej pory wyszło tysiące takich opowiadań, jednak wszystko ma swój początek. Przecież musiała kiedyś powstać creepypasta, która zapoczątkowała to wszystko. Jeżeli jesteście ciekawi, od czego się to wszystko zaczęło, zapraszam do oglądania. A to jest pilot. Gadam do pilota, bo tak mi jest łatwiej i mikrofon mam gdzieś indziej i go nie widać. W 1996 roku powstał serwis internetowy o nazwie Angelfire, który oferował możliwość wrzucania blogów oraz tworzenia galerii zdjęć. To właśnie tam w roku 2001 została opublikowana przez Teda Hedgemana creepypasta, która jest nazywana tą pierwszą. Ted the Caver, w wolnym tłumaczeniu Ted Jaskiniowiec. Opowiada ona o mężczyźnie, który wraz z przyjacielem bada niezbadaną dotąd jeszcze część jaskini. To, co jest bardzo ważnym elementem tej historii, jest jej budowa, ponieważ była publikowana ona w formie bloga, a dokładniej zapisków dziennikowych głównego bohatera. Przez swój charakter w formie pisanej w pierwszej osobie, czytelnicy mogli bardziej poczuć więź z bohaterem oraz jego dokonań. Jak wspomniałem wcześniej, była publikowana w formie bloga, więc cała ta historia nie została opublikowana na stronie od razu, a w częściach. Jeżeli znacie konwencję found footage w filmach, to ta pasta jest czymś takim, jednak w formie pisanej. Pierwszy epizod został opublikowany 23 marca 2001 roku. A żebyście zrozumieli całą konwencję i styl pisania, opowiem wam wstęp, który jest bardzo istotny. Z powodu wielu próśb, które otrzymałem, aby opowiedzieć o moich odkryciach i dziwnych doświadczeniach w jaskini niedaleko mojego domu, stworzyłem tą stronę na Angelfire. Przedstawię wam zarys wydarzeń, które miały miejsce w ciągu ostatnich miesięcy. Zaczynając od przygody w znajomej jaskini w grudniu 2000 roku i kończąc na... Cóż, jeszcze się ona nie skończyła. Użyję mojego jaskiniowego dziennika jako sposób powiedzenia wam o moich niedawnych wydarzeniach. Przekażę wam je tak, jak je przeżywałem, w sposób chronologiczny. Chcę tylko wypunktować kilka rzeczy przed rozpoczęciem. 1. Większość zdjęć została zrobiona przez kamerę Kodak. 2. Nie ujawnię imion ludzi, którzy także w tym biorą udział. 3. Nie ujawnię także lokalizacji jaskiń nikomu, więc proszę nie pytajcie. Będę się o niej zwracał jako tajemnicza jaskinia. Jeżeli twierdzisz, że to wszystko będzie brzmieć jak naciągane, zgadzam się, również bym tak uważał, gdybym tego sam nie doświadczył. Będę się starał skończyć tego bloga najszybciej jak to możliwe, więc sprawdzajcie co jakiś czas, czy wrzuciłem coś nowego.
Więc jak słyszycie, autor wziął nacisk na ukazanie tej historii w sposób jak najbardziej wiarygodny, dzięki któremu czytelnicy mieli uwierzyć, że jest to historia prawdziwa. Część pierwsza ukazuje tylko zarąbek historii. Ted wraz z przyjacielem B postanawiają wejść do niezbadanej jeszcze jaskini blisko domu. Kiedy zauważyli w niej wąską szczelinę, zaczynają przy pomocy różnych narzędzi bardziej się w nią wkopać. W miarę postępów zaczynają słyszeć coraz to dziwniejsze dźwięki, a atmosfera staje się coraz bardziej niepokojąca. Nie będę wam opowiadał całej tej creepypasty, ponieważ niektóre kanały już to zrobiły, więc nie widzę sensu, aby się powtarzać. Czytelnicy zaangażowani w to, co się wydarzy później, wyczekiwali kolejnych aktualizacji Teda o tym, co się aktualnie dzieje w jaskini. Ostatnia część, czyli piąta, wyszła 19 maja 2001 roku. To, co jest w tym intrygujące, to fakt, że finalny epizod po opublikowaniu wcale nie był nigdzie określony jako ostatni. Fani nadal czekali na aktualizację, jednak to się nigdy nie wydarzyło. Dopiero po czasie nazwa części piątej została na stronie zmieniona jako finalna, zostawiając wiele niewyjaśnionych wątków oraz znaków zapytania. To, co jest interesujące, to fakt, że początkowo nikt nie wiedział, kto jest prawdziwym autorem tej historii, więc cała ta pasta była jedną wielką zagadką. Więc naturalnym był fakt, że ludzie zaczną kopać, zaczną szukać każdej informacji na temat tej historii. Czy jest ona prawdziwa? Czy tajemnicza jaskinia naprawdę istnieje? Czy Ted to realna postać? Fakt tego, że cała otoczka tej pasty bardzo przypominała oryginalny Blair Witch Project, który został nakręcony w taki sposób, że widzowie po seansie nadal mieli zagwozdkę, czy jest to fikcja, czy prawdziwy zlepek nagrań ludzi, którzy zaginęli. Bo wiecie, marketing tego filmu wyglądał tak, że wywieszano plakaty o rzekomo zaginięciu grupy nastolatków, w co ludzie uwierzyli. Więc internauci chcieli rozwiązać tą wielką zagadkę. Chcieli znać całą prawdę o tajemniczej historii Teda, więc zaczęli kopać. Na jednym z forum wybuchła drama, że Ted the Caver jest plagiatem innej krótkiej historii napisanej przez Thomasa Lehra pod tytułem Fear of Darkness, która rzekomo wyszła w 1987 roku. Jednak jeden z użytkowników zauważył, że na pierwszej stronie drugiego akapitu napisane było, że Fear of Darkness jest zainspirowany zapiskami dziennikowymi z 30 grudnia 2001 roku. Data była prawie identyczna do daty zapisków Teda. Zgadzał się dzień i miesiąc, jednak rok w zapiskach Teda to 2000. Sama w sobie historia Thomasa Lehra różniła się znacznie od historii jaskiniowca i podam wam kilka malutkich przykładów. Przyjaciel autora nazywał się Matt, a nie określany w historii Teda jako B. Sama jaskinia jest już nazwana i znajduje się w Arizonie. W 2008 roku forum o nazwie Panama Jack na stronie strangedope.com postanowiło zrobić własne śledztwo na ten temat.
Doszli oni do wniosku, że nawet jeżeli Fear of Darkness miało wyjść w 1987 roku, to zostało opublikowane w takim miejscu, że Ted nie miał nawet możliwości przeczytania jej, aby wykonać plagiat. Więc albo Thomas Lyra i autor Ted the Caver to ta sama osoba, albo znali się w rzeczywistości. Po jakimś czasie na tym samym forum wstawił post użytkownik o nazwie Die Scorpion z bardzo ciekawymi informacjami. Dowiedział się on, że człowiek o imieniu Ted Hatchman posiada prawa autorskie do historii Ted the Caver. Jednak największą rewelacją okazał się blog kulinarny człowieka imieniem John. John napotkał się na posty na stronie National Speleological Society Discussion Board wrzucone przez Ralpha E. Powers oraz Dale'a Green, którzy twierdzili, że znają znajomego Teda, czyli B, i nazywa się on Brad, oraz także, że wiedzą, gdzie tajemnicza jaskinia się znajduje. Jak się okazuje, owa jaskinia nazywa się Interstate Cave i znajduje się pod jedną z autostrad w Utah. John napotkał także jeszcze jeden post z roku 2004 autorstwa również chwilę temu wspomnianego Ralpha E. Powers, który był dyskusją na temat pasty Ted the Caver. Pisze w niej, że historia jest prawdziwa, że zna B i że był w tajemniczej jaskini. Do tej samej dyskusji dołączona została wiadomość innego użytkownika, która w skrócie brzmiała tak. Cóż, chyba nadszedł ten czas i dodam kilka groszy od siebie. Nazywam się Ted i jestem autorem tej historii, o której piszecie. Jestem oryginalnym twórcą, stworzyłem ją i nikogo nie skopiowałem. Jestem pod wrażeniem, ile teorii i dyskusji stworzyła moja historia. Chcę podziękować każdemu, który ją przeczytał. Mam nadzieję, że wam się podobała. Między 30 grudnia 1999 i 24 lutego 2000 roku razem z Bradem pracowaliśmy w pasażu tej jaskini. Spędziliśmy wiele godzin, aby dostać się do nieodkrytej jeszcze jej sekcji. Podczas jej zwiedzania prowadziłem dziennik i dokumentowałem nasze przeżycie jako pierwsze osoby, które zwiedzają nieodkrytą dotąd część jaskini. Stwierdziłem, że świetnym pomysłem będzie wrzucenie całych tych zapisków do internetu, jednak naszła mnie myśl, aby dla zabawy podkręcić trochę atmosferę i dodać paranormalnych rzeczy. Po czasie okazało się, że Fear of Darkness rzeczywiście wyszło po creepypaście Teda, a nie w 1987 roku i tak naprawdę była nieoficjalnym zakończeniem historii, której Ted nie zamknął. I tutaj kończy się wielka zagadka Ted the Caver. Jak się okazuje, była w jakimś stopniu prawdziwa, jednak bez elementów paranormalnych. Dzięki swojemu statusowi jako jedna z najstarszych creepypast miała duży wpływ na przyszłość tego właśnie medium, które znamy do tej pory. Zainspirowała wiele popularnych tematów, jak na przykład Fundacja SCP. W roku 2013 nawet powstał film pod tytułem Living Dark: The Story of the Ted Caver, który był luźną inspiracją głównego tematu. Jestem ciekaw, jak daleko by popłynęli internauci z odkrywaniem prawdy, gdyby sam autor tego nie wyjawił.